Dobra, próbujemy. Oh shit! Oni mnie rypną! Nie! O cholipa, o cholipa, o cholipa! Niedobrze, niedobrze. Trzeba zawijać, trzeba zawijać. Dobra, ty, zawinę mu. <laughs> Łatwo. O shit. Idź mi stąd, idź mi stąd. Patrz, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy. O, dobra, ja pierdziu. O shit. Ja muszę sobie koniecznie kupić lepszy secik, dobra. Kupujemy sobie lepszy secik. Ja muszę mu pokazać, ty. I po tych słowach nie mogłem tak tego zlekceważyć. Jeśli zamierzam cokolwiek zacząć znaczyć na serwerze, to muszę ogarnąć set i tak też zrobiłem. Ulepszyłem głowę i skupiłem z rynku resztę seta. I postanowiłem, że jeżeli chcę bardziej rozwinąć mój biznes, to muszę nadać sobie rangę elita, która to umożliwia mi wystawiać aż 12 itemów jednocześnie. A oprócz tego w kicie zawiera dwa cenne itemy. Klucze epicki i rzadki, które na rynku schodzą jak ciepłe bułeczki w cenach 300 tysięcy, jak i nawet momentami ponad milion za sztukę. I tak też pewny siebie wróciłem do kopania, aż tu nagle. Jakiś ziomek tu do mnie idzie. O shit. Co to za ziomek? 20. Ale czekaj, może się uda? Spróbujemy. Jak nie będzie się dało radę, to uciekamy. A to on ucieka, ty! What the hell? Co jest grane? Czemu on ucieka? Ty, on mnie bije! Oh shit! W momencie, kiedy ja uciekam, to chcę wam powiedzieć, że jak oglądacie ten film, to na serwerze trwa event wielkanocny, w którym do zdobycia są dwa nowe itemy. Zajęczy kieł, jak i jajeczna kusza. A oprócz tego tylko ograniczona ilość osób może skorzystać z kodu na darmowego MVP na 7 dni. Wystarczy, że wbijecie na serwer i wpiszecie /kod Wielkanoc. Także od razu po tym odcinku wbijajcie i korzystajcie. Błagam, błagam, naprawdę błagam.